Tworzę swój kodeks wewnętrzny, podstawę, fundament. Wiem, że jednym z elementów tego fundamentu, tego kodeksu jest moje prawo do bycia sobą w najpiękniejszej dobra postaci, jaką potrafię w sobie znaleźć, poprzez swoje życie pokazać. Elementem tego fundamentu jest również moje prawo do szczęścia, do miłości. Mam prawo być szczęśliwym człowiekiem. Ta przestrzeń, w której jestem, nazwana ziemią, życiem, jest przestrzenią, od której mam prawo oczekiwać, że znajdę w niej taki stan wewnętrzny mój, mojego ducha, który nazywa się szczęście. Mam prawo się uśmiechać. Mam prawo nie płakać. Mam prawo odnajdywać w moich myślach i uczuciach te, które razem zespolone tworzą mnie jako szczęście. Mam prawo do miłości. Mam prawo ją odczuwać w sobie. Mam prawo jej nie gubić. Mam prawo oczekiwać, że ona będzie, nie odejdzie ode mnie, bo ja jestem miłością, szczęściem. Mam prawo oczekiwać od ludzi, od świata, od ziemi miłości.
Nie mam prawa wątpić, że miłość mi się należy. Ona przecież jest jak istnienia słońca. Bez niej trudno jest wędrować, tworzyć i kreować perspektywę. Mam prawo do miłości, do odczuwania jej głęboko w sobie, tej szczerej, tej absolutnie prawdziwej. Bez poczucia, bez zrozumienia tego prawa, jaki mam fundament swój istnienia. Bez odczuwania i pewności, że szczęście to moja przestrzeń, mnie należna. Jak mieć fundament, na którym możesz się oprzeć, spokojnie oprzeć? Buduję swój kodeks wewnętrzny. Określam jasno zasady, którymi chcę się kierować. Określam bardzo precyzyjnie to, czego oczekuję od siebie, od świata, od życia, od ludzi. Nie zmieniam tego. Nie. Tym fundamentalnym prawem istnienia chcę się kierować. Ja się nim kieruję. W moim kodeksie wewnętrznym prawo do bycia sobą, prawo do szczęścia i miłości. Prawo, które jak klucz otwiera drzwi do szczęśliwej, dalszej mojej przyszłości. Mam prawo. Pytanie tylko, jak chcę egzekwować to prawo w swoim życiu, w relacji z dniem każdym, z człowiekiem każdym. Pytanie, jak w rozmowie samemu ze sobą stosuję moje prawo do szczęścia, do miłości. Mam prawo spotkać, dotknąć, posmakować tej energii, tej wibracji, którą tak hołbią ludzie.
Mam prawo posmakować, dotknąć tych uczuć i tych myśli, które sprawiają, że wszystko staje się piękne, wypełnione nadzieją, będące w połączeniu optymalnym, najlepszym, umiejące przynieść to, czego każdy poszukuje. Miłość, szczęście. Mam prawo od dnia każdego oczekiwać, iż przyczyni się do wzmocnienia we mnie mego szczęścia, mej miłości. Inaczej życie staje się jak ciemność, w którą nie chcesz iść, bo po co ci być w ciemności? Mam prawo oczekiwać od każdej cząsteczki mnie, mojego ducha i mojego ciała, że będą nawzajem traktowały siebie jako szczęście, które jedna drugiej po prostu daje. Jako miłość traktować będą fakt bycia razem, zespolenia, spotkania na ziemskiej drodze. Mam prawo oczekiwać, iż każda cząsteczka mego ducha i ciała będzie to wspólne, utworzone, czyli mnie, jako swoje szczęście, miłością traktować. Tworzę kodeks mój wewnętrzny, świat mojej absolutnej prawdy. W tym kodeksie nie ma lat życia smutnych, niemal bezpłodnych. Są lata życia kreowane poprzez to, że człowiek jest pewny, że jest szczęściem, że jest postacią miłości. Nie ma dyskusji na ten temat, bo po co nad tym dyskutować? Uświadamiam sobie coraz bardziej, coraz pełniej, coraz głębiej, jak ważne jest szczęście dla mnie, jak ważna jest miłość dla mnie.
I jak ważna jest każda możliwość, każda sposobność, by poczuć miłość i szczęście. Otwieram się na spotkanie chwil szczęścia, chwil miłości. Mój kodeks wewnętrzny to moje, moje przekonanie. To nie jest akt mojej wewnętrznej o cokolwiek, jakiejkolwiek prośby. Im pewniej, im bardziej stanowczo opisuję siebie prawami, które daje mi istnienia przestrzeń, tym bardziej czuję, że staję się, że jestem po prostu sobą. Przecież mam prawo być sobą. Czuję, że jestem miłością, szczęściem. Przecież mam prawo być miłością i szczęściem. Nie ma dyskusji na ten temat. Sprawa oczywista. W fundamencie, który mnie określa tutaj, teraz, gdzieś indziej, potem, niemalże wszędzie. Jak na tronie zasiada władca określający, co na pewno staje się wyznacznikiem mnie. Zatem na pierwszym tronie siadło prawo moje do bycia sobą, na drugim moje prawo do szczęścia miłości. Tego władania nawzajem nie zabiorą sobie. Nie będzie tutaj żadnej między tymi władcami mnie, mojego fundamentalnego ja, żadnej walki, żadnego konfliktu. Jestem szczęściem, jestem miłością. Jeśli nawet ludzie, świat nie potrafią dostrzec tego we mnie, obym ja to dostrzegała. Jestem szczęściem, jestem miłością. Samodzielnie trzeba sobie to prawo przyznać. I samodzielnie należy to prawo wziąć w swoje ręce i samodzielnie należy je egzekwować.
Tworzę kodeks wewnętrzny. Zaczynam przemyśliwać, na bazie jakiej tworzą się moje myśli, uczucia moje. Zaczynam się zastanawiać, co we mnie jest takiego, co sprawia, że jestem absolutnie autentyczna, prawdziwa. Zaczynam zauważać, co wplata się w każdą moją myśl i w każde moje uczucie, powodując, że na pewno dźwięczą mną. Nie są różne, niemal obce w stosunku do mnie. Dostrzegam niezwykłość istnienia, życia, tego, że jestem w takiej postaci siebie, w jakiej potrafię się znaleźć. Dostrzegam niezwykłość i nieskończoną ilość możliwości stania się miłością, szczęściem, przeżywania szczęścia i miłości. Na mojej twarzy widać promienie tych praw niezwykłych. Światłami ich świecą moje oczy. We mnie, wokół mojego ciała, w energii, w przestrzeni mojego istnienia subtelnego mienią się światłami jasnymi moje prawa do miłości, do szczęścia, tego ludzkiego, tego ziemskiego. I tej miłości i tego szczęścia, które utożsamiane jest ze wszelakim byciem. Zatem jestem. Zatem będę. A wy, władcy mnie, strażnicy praw określających mnie w moim fundamencie, władajcie, władajcie. Wiem, że mądrze, sprawiedliwie władacie, że roztropnie rządzicie.
Myślę o mnie jako przestrzeni, w której tyle praw mam, choć nie wszystkie stosować potrafię. Wśród tych wszystkich praw prawo do bycia sobą, prawo do szczęścia, do miłości. Układam, tak jakbym układała jeden obok drugiego drogocenne skarby mnie, wnioski, energie niezwykłe. Oddycham moim prawem do bycia sobą, oddycham moim prawem do szczęścia, do miłości. Drżę, wiruję moim prawem do bycia sobą, do szczęścia i do miłości prawem moim. Definiuję siebie w relacji ze sobą i światem zewnętrznym. Jestem, taka jestem, taka chcę być. Jestem jak księga, w której najwyższa instytucja mnie, określająca mnie, to co chcę i powinnam przeżyć. Zapisuję, zapisuję, dekret za dekretem, uchwałę za uchwałą. Potrzebny mi jest ten kodeks, by moje życie piękniało, jaśniało. Ogarniam swoją świadomością przestrzenie energii i ten kodeks niezwykły, tę jego niezwykłą księgę. Ogarniam świadomością siebie, te głębokie we mnie pokłady mnie. Jak dobrze, że już o nich coraz więcej wiem. Tworzę swój kodeks wewnętrzny. Mam prawo do szczęścia, do miłości. Nikt mi nie zabierze tego prawa. Nikt mi nie zabroni kochać, być kochanym przez kogoś człowiekiem. Odczuwać szczęście w sobie, otrzymywać szczęście od innych i innym szczęście dawać.
Zapewne po to tutaj jestem, by z tego właśnie zdać sobie sprawę, by już bzdurnych pytań typu po co jestem, sobie czy innym nie zadawać. Jestem tutaj, by być sobą, by być szczęściem, miłością. Będę tutaj, bo będę kontynuować siebie, bo będę rozwijać moje szczęście, bo będę wspierać moją miłość. Niech się dowiedzą wszystkie energie tej ziemi, również i nieba, iż pragnę stosować te fundamentalne, przysługujące mi z racji mojego istnienia prawa. Chcę nimi wygrywać. Nie mam zamiaru nimi przegrywać. Upewniam każdą cząstkę mnie, mego ducha i ciała, że to prawo uchwalone we mnie. Upewniam siebie, że kwestia mojego szczęścia i miłości nie zamknięta, nie przegrana, że wciąż jest pora na bycie w pełni kimś opierającym się na swoim wewnętrznym kodeksie, na swoich wewnętrznych prawach, na tych prawach, które dotyczą mnie, dotyczą ciebie, dotyczą innych, bo to są nasze wspólne prawa. Mam prawo do szczęścia, do miłości i ty masz prawo do miłości, do szczęścia. Jeśli spotkamy się w jednym ogrodzie, będziemy szczęśliwi. Jeśli twoje prawo do szczęścia, do miłości poprowadzi cię dalej, daleko gdzieś, a mnie w drugą stronę, to szkoda. Ale zawsze mamy prawo spotkać się i nawzajem w swoje istnienie, w swoje życie wnieść szczęście, miłość, pozwolenie na bycie sobą, mnie i tobie. Nie ma dyskusji. Fundament istnienia mojego określam. Władcy dwóch praw, Zasiedli na tronie w mym wewnętrznym świecie. Nie oczekują od nikogo pochwał, żadnych braw. Pokornie pracują, głosząc reprezentowane przez siebie prawo, to prawo, którego mimo mijających lat nie chcę zmieniać. Miłość, szczęście, radość bycia ze sobą. W tej niezwykłej księdze Twojego, mojego kodeksu wewnętrznego zapisane bez możliwości anulowania zapisu, bez możliwości wycofania się z tego zapisu. Jak to dobrze, że jest taka księga we mnie, ten fundament mnie.